Najpierw chciałam Wam oczywiście pogratulować. Gratuluję jeszcze raz zakupu nieruchomości. Bardzo się cieszę. Jak długo jesteście w Niemczech?
Siedem lat.
Siedem lat w Niemczech i już kupili nieruchomość pod, w ogóle pod siebie, do mieszkania. Yy, bardzo się cieszę, bo są Polacy, którzy naprawdę dwadzieścia trzydzieści lat mieszkają w Niemczech i nadal nie mają nieruchomości. Powiedzcie mi, jak długo mm, od momentu szukania do momentu kredytu i do dzisiaj?
Około miesiąca.
Około miesiąca. No to jeszcze...
Około miesiąca, ale dzięki pani, pani Kaju, ponieważ bez pani pomocy by się naprawdę by była bardzo długa droga.
Tak. <laughs> Dziękuję.
Pani jest bardzo osobą kompetentną, sympatyczną, można polegać i, i także dziękujemy my bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo. Dobra, dobra. <laughs> Dziękuję. Nie ma sprawy, naprawdę. A jeszcze powiedzcie mi em, takie bardzo ważne pytanie. Czego najbardziej się baliście?
No kredytu, odsetek, no bo myśleliśmy także, że są odsetki takie jak w Polsce, ale są o wiele mniejsze i naprawdę warto, naprawdę warto zainwestować w mieszkania niż wynajmować, bo
Okej. Mhm. Czyli, czyli najbardziej baliście się rzeczywiście tego, co większości moich klientów, baliście się, jak wygląda ten kredyt, jak będę spłacać i czy nie podołam tego i nie uwiążę się na te trzydzieści czterdzieści lat, nie?
tak. Nie podołam, nie? Tak. Mhm. Tak.
A jak zrozumieliście ten kredyt, który punkt powiedział Wam, o, podoba mi się ten kredyt, podoba mi się to, jak to w Niemczech y, funkcjonuje. Jak to?
To było przede wszystkim też zaufanie, nie?
Okej.
Zaufanie, dobre wytłumaczenie, przeanalizowanie i, i po prostu i start, nie ma co myśleć.
Bardzo dziękuję. Nie ma co myśleć.
Nie, nie ma co wynajmować, płacić te same pieniądze.
Trzeba wziąć pod uwagę, że jakby się coś nie udało, to po trzech latach spokojnie możecie sprzedać bez żadnych kosztów, bez płacenia podatku, bez, bez żadnych kar do płacenia do banku.
Sprzedajemy, tak. Oczywiście.
To też jest ważne, nie?
Tak. Mhm.
Pamiętajcie o tym, że w razie czego nie macie się co bać.
Tak.
Bardzo dziękuję.
I dziękujemy, dziękujemy serdecznie.
I oczywiście wszystkim Polakom polecam kupowanie nieruchomości. No. <laughs> Bardzo dziękuję za filmik. To był bardzo krótki, spontaniczny filmik z moimi klientami po notariuszu. Nie spodziewaliśmy w ogóle się, że uda nam się zrobić ten filmik, więc ani nie wzięłam mikrofonu, ani się nie przygotowaliśmy, ale mimo to bardzo dziękuję, że cokolwiek od siebie powiedzieliście. Ja zawsze uważam, że jak jednak klient coś powie ode mnie, to zawsze trochę to inaczej wygląda, więc bardzo się cieszę, że parę słów powiedzieliście. I powiem Wam, przygotowałam sobie parę tutaj informacji co do tego kredytu. Państwo mają pięćdziesiąt pięćdziesiąt trzy lata, więc na pewno nie było łatwo z takim kredytem. Na szczęście mieli wkład własny. Zapłacili, bo tylko tyle bank wymagał, to znaczy ja też starałam się, żeby bank tylko tyle wymagał. To znaczy, że zapłacili tylko i wyłącznie za koszta notariusza, księgę wieczystą i podatek. No i maklera oczywiście, makler też był niestety kredytu, ponieważ też udało się moim klientom y, troszeczkę zhandlować z ceny za mieszkanie.
Trzypokojowe z balkonem w Bergheim, czyli to jest bardzo blisko Kolonii, bardzo dobra y, dzielnica. Kochani, y, mieszkanie kosztowało sto pięćdziesiąt tysięcy, ale do remontu, y, co nie znaczy, że jest to coś złego. Ja uważam, że nawet bardzo dobrze, bo powolutku, tak jak oni chcą, y, wyremontują sobie za takie pieniądze, jakie oni będą mogli zapłacić. I dlatego to mieszkanie kosztowało tylko sto pięćdziesiąt tysięcy euro. I oprocentowanie dostali trzy przecinek dziewięć cztery procent aż do emerytury, nawet troszkę im podskoczy, ale mają możliwość pięć procent, pięć procent w ciągu roku mogą zrobić tak zwany Sondertilgung, czyli mogą szybciej spłacić kredyt. I tego będą się trzymać, właśnie chcą co roku pięć procent właśnie spłacać tego kredytu, tak żeby jak najszybciej był spłacony, ponieważ oni sami tam będą mieszkać, dlatego wiadomo, że lepiej się pozbyć jak najszybciej. I trzy przecinek dziewięć cztery procent, jeden przecinek pięć procent Tilgung, czyli ten procent, który będą spłacać w ciągu roku, to mają ratę miesięczną sześćset osiemdziesiąt euro. sześćset osiemdziesiąt euro plus oczywiście ten Hausgeld, czyli te koszty dodatkowe, które są w domu, w mieszkaniu, prawda, czyli osoba, która się zajmuje tym całym domem, ubezpieczenie, podatek i tak dalej, i tak dalej. Ale sześćset osiemdziesiąt euro za trzypokojowe, y, mieszkanie uważam, że to jest bardzo fajna suma. No i oczywiście Państwo będą szybciej spłacać. Więc sto pięćdziesiąt tysięcy uważam, że bardzo fajny kredyt. Jest to trzypokojowe mieszkanie, siedemdziesiąt pięć metrów kwadratowych, wszystko jest bliziutko, yy, tak jak sklepy, czy autostrada, czy właśnie szkoły i tak dalej. Yy, w razie jakby kiedyś chcieli sprzedawać, no to oczywiście lokalizacja jest bardzo ważna, tak, gdzie mieszkają. Jest rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy. No i tutaj, tak jak mówię, potrzeba troszeczkę zrobić takiego remontu, ponieważ jak widzicie, te zdjęcia mają jeszcze panele, prawda, na przykład na, na ścianach i, i trzeba odświeżyć to wszystko, podłogi, ściany, łazienkę. Też łazienka uważam, że wygląda w, w, bardzo, bardzo pozytywnie, nie trzeba, nie trzeba na, na razie robić łazienki w ogóle. No a wszyscy wiemy, że łazienka w sumie kosztuje najdrożej. Do tego jeszcze jest, mają garaż. W cenie był garaż, też uważam, że bardzo fajnie. Tutaj nawet klienci coś myśleli o tym, żeby solary założyć na ten garaż, ponieważ w garażu jest oddzielne światło, oddzielny rachunek, który się płaci, no i po prostu chcieliby jakieś małe solary założyć. Do tego też chcę coś powiedzieć, bo jak byliśmy u notariusza, no to chcieliśmy dostać wcześniej klucze, aby właśnie klienci zaczęli już remontować, czy tam ściągać tapety, ściągać te błazerie, chyba to tak się mówi, no ale niestety nie zgodzili się, Niemcy się nie zgodzili na to, aby dostać wcześniej klucze, więc musimy czekać do momentu, jak już sprzedawca dostanie pieniądze na konto, czyli klucze możesz dostać, kiedy y, sprzedawca dostaje pieniądze, ale To znaczy, że nie musisz być w księdze w-, w wieczystej wpi-, wpisany, żeby to, em, żebyś już się mógł wprowadzić, żebyś już dostał klucz. Bo księga wieczysta, niestety wpisanie do księgi wieczystej bardzo długo trwa, y, no i to by było po prostu za długo, a pieniądze na konto już dostawać dostaną sprzedawcy. Byliśmy u notariusza w Solingen, trochę dalej. E, tak po prostu wyszło. To nie znaczy, że, em, jest jakiś problem, ale rzeczywiście tutaj każdy kupujący może sam zdecydować, kiedy, gdzie i u jakiego notariusza chcemy podpisać, e, pismo, e, umowę o, o kupno nie-, nieruchomości. Także to tyle. Mam nadzieję, że podoba Wam się odcinek. Krótki, ale taki jeszcze poświąteczny. Nie wiem, jak długo wytrzymacie choinkę. My myślę, że już, em, jutro czy pojutrze będziemy ją ściągać, ale jeszcze u nas trochę świątecznie. Cieszę się w nowym roku, że pierwszy notariusz, e, w tym roku z takimi moimi klientami, którzy naprawdę czekali bardzo długo na odpowiedź z banku. Mieliśmy trzy, cztery różne oferty i ta czwarta rzeczywiście się udała, ale wiadomo, że to było tak między świętami a Sylwestrem dowiedzieli się, że będą mieli ten, y, że dostaną kredyt, że wszystko się udało. I trzeci styczeń, notariusz z pierwszymi klientami. Bardzo się cieszę dla Was, dla moich kochanych Polaków i życzę również Wam w tym roku terminów u notariuszy, y, inwestycji i czego sobie życzycie. A już niedługo następny odcinek. Bardzo się cieszę za oglądanie. Proszę polubić, jeżeli Wam się podobał i oczywiście obserwujcie mój kanał, bo już niedługo następny odcinek. Cześć!